Donald Tusk, Bartłomiej Sienkiewicz, Tomasz Siemoniak i Jacek Cichocki to politycy, którzy nie powinni sprawować stanowisk publicznych ważnych dla bezpieczeństwa państwa. Tak brzmi rekomendacja Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich w Polsce. Nowa większość w Sejmie odwołała wczoraj wszystkich jej członków. Wcześniej jednak komisja zaprezentowała wstępny raport. Krzysztof Nowina-Konopka.
Nocna libacja w pałacu w mazurskich Kadynach. Tak realizowali współpracę z agentami z rosyjskich służb ludzie odpowiedzialni za bezpieczeństwo Polski.
Na Boga, Kadyny to jest prywatna restauracja, w której panowie spędzili nie tylko wiele godzin, ale w zasadzie przecież Rosjanie tam nocowali, są ujawnione nawet faktury na noclegi Rosjan.
Skandaliczne sceny bulwersują, ale jak wynika z dokumentów, takich spotkań w latach 2010-2014 było ponad 100, o czym rozmawiano najczęściej nie wiadomo, bo nie zachowały się nawet obowiązkowe w takich przypadkach notatki. Wniosek: służby działały bez żadnego nadzoru. Ale kompromitujące są zwłaszcza szczegóły dotyczące umowy o współpracy polskich służb ze służbami tajnymi wrogiego państwa, jakim była wtedy Rosja.
Jeden z zapisów porozumienia podpisanego z FSB ewidentnie stawiał nas w takiej sytuacji, że będziemy informować o znanych nam operacjach natowskich przeciwko Rosji.
Zgodę na tę współpracę wydał premier Donald Tusk, otwierając polski kontrwywiad na rosyjskie wpływy. W związku z tym komisja wydała negatywne rekomendacje w odniesieniu do Donalda Tuska, Jacka Cichockiego, Bogdana Klicha, Tomasza Siemoniaka i Bartłomieja Sienkiewicza, a także byłych szefów SKW.
Komisja rekomenduje niepowierzanie im zadań, stanowisk i funkcji publicznych związanych z odpowiedzialnością za bezpieczeństwo państwa.
To pierwsza rekomendacja, ale najprawdopodobniej ostatnia, bo tuż po ogłoszeniu wstępnego raportu komisji wszystkich jej członków odwołała sejmowa większość.
Gdyby ta nielegalna komisja miała odrobinę przyzwoitości, to rozpoczęłaby rzetelne wyjaśnianie rosyjskich wpływów w polskim rządzie.
Władimir Putin i Donald Tusk. To jest polityka, panie Budka, którą naprawdę trzeba zweryfikować. Tego się dzisiaj boicie. Przed tym chcecie, aby naród polski zobaczył zasłoniętą kurtynę.
Bo na wyjaśnienie czekają jeszcze inne obszary współpracy Rosji Putina z rządami Donalda Tuska, wojskowej, gospodarczej i politycznej, w tym ścisłej współpracy zagranicznej.
Cała ekipa, która stała za resetem za czasów pierwszego rządu Tuska, wraca do wpływów i Komisja do spraw właśnie wpływów rosyjskich jest dla nich po prostu niebezpieczna.
Donald Tusk i jego ekipa Od początku obawia się prac tej komisji. W związku z tym w sytuacji, kiedy dzisiaj mają większość sejmową, robią wszystko, żeby te sprawy zatuszować, żeby zamknąć ten temat.
Temat, którego najwyraźniej ekipa Donalda Tuska boi się.
Pośpiech tak naprawdę, jeżeli chodzi o wycofanie dotychczasowych członków komisji, no, świadczy o tym, że ta siła polityczna, która się wytworzyła na naszych oczach, no, obawia się pewnej debaty politycznej, ale także boi się jakby pewnych informacji.
Zdaniem komentatorów decyzja sejmowej większości to zapowiedź powrotu do resetu z Rosją. Donald Tusk, jak przed laty, już oskarża Prawo i Sprawiedliwość.
Narażają nasze fundamentalne interesy w relacji z Ukrainą, Rosją, Europą na szwank.
Komisja udowodniła, na co narażał polskie interesy Donald Tusk. Dla TVP3 Krzysztof Nowina-Konopka, TVP Info.